Witam serdecznie na kanale moje E D C i dzisiaj zapraszam Was do materiału, w którym będę porównywał te dwa oto noże, czyli C R K T Pilar i C R K T Pilar. Z tym, że wersja large, czyli większa. Porównanie będzie polegało na tym, że omówię swoje jakby odczucia. Oczywiście od razu zaznaczam, że będzie to bardzo subiektywne porównanie, bo zrobione przeze mnie, więc jak żeby miało być inaczej. Chociaż staram się wskazać w miarę też obiektywnie plusy i minusy w porównaniu większego modelu do mniejszego, czyli jak to się przekłada w kwestii, kwestii kilku kategorii, konkretnie pięciu, pięciu, tak, pięciu kategorii. Będzie to tak, ergonomia, jakość wykonania, przenoszenie czy też noszenie, właściwości tnące, no i oczywiście cena na koniec. Więc w tych pięciu kategoriach te dwa noże skądinąd bardzo podobne do siebie, można powiedzieć, że prawie że identyczne, a jednak z drugiej strony inne, różne. Będę porównywał i przedstawiał Wam kwestię tego, który moim zdaniem wypada lepiej w konkretnej kategorii. Zacznę może od pierwszego, pierwszej kategorii, czyli ergonomii. I tutaj jeśli chodzi o oba te noże, jest pod tym względem naprawdę bardzo dobrze. To zresztą zaznaczałem też w recenzji jednego i drugiego noża, że jeśli chodzi o ergonomię, naprawdę tutaj to wszystko jest świetnie zaprojektowane, świetnie przemyślane przez projektanta, czyli Jaspera Voxnaesa, który ten nóż, nożyk, te noże właściwie zaprojektował. Mamy tutaj bardzo fajnie wyprofilowaną rękojeść, mamy tutaj finger choila, który tutaj no, poprawia nam ten komfort chwytu i to znacznie. Pewnie możemy trzymać, jeśli chodzi tutaj o jakąś pracę bardziej taką precyzyjną na, na detalach, tak, potrzebujemy tutaj dobrze operować głownią, żeby nic nam się tam nie uślizgnęło przypadkiem, to naprawdę pod tym względem te noże świetnie się sprawdzają. No jeśli chodzi o porównanie jednego do drugiego, w moim odczuciu, jak dla mnie, tutaj no lepiej mi się pracuje i pewniejszy chwyt mam w tym mniejszym modelu, w tym oryginalnym Pilarze. Co ciekawe, mimo tego, że jest krótszy, tak? Ma, ma krótszą tą rękojeść, więc tutaj jak widzicie mój chwyt przy moich dosyć chudych palcach, no tak naprawdę jest pełen, tak? No mam tutaj pełen cztery palce, ze spokojem trzymam ten nożyk, który mi się fajnie w dłoni blokuje, więc tutaj naprawdę pod tym względem jest, jest bardzo dobrze. Tutaj również, tak, jest dobrze, widać od razu różnicę, że tutaj już więcej tej rękojeści mi z tyłu wystaje, palec ma więcej jak gdyby miejsca, żeby, palce mają więcej miejsca, żeby się ułożyć. No ale też może z tego względu, że mam te swoje chude palce, Tutaj ta, ta przestrzenie, to, te wycięcia, jedno i drugie finger, to wszystko jest trochę większe i tutaj jednak już takiej pewności chwytu nie mam. Jest, jest bardzo dobrze, żeby nie zrozumiecie mnie źle, ale mam wrażenie, że lepiej by się tym nożem operowało komuś, kto miał po prostu większą, grubszą dłoń, grubsze palce, a z kolei mógłby mieć znaczny problem przy tym oryginalnym C R K T Pilarze, więc tutaj kwestia, podejrzewam, właśnie wielkości dłoni, dlatego dla mnie lepszy jest ten mniejszy. Kolejna kategoria, czyli jakość wykonania. Jeśli chodzi o materiały, są one te same. Stal, stal osiem C R trzynaście M O V. Fajnie jest to zrobione pod tym względem, że tutaj ta stal jest tak fajnie jak gdyby zmatowiona i wygląda to trochę jak, jak tytan, co mi się akurat bardzo podoba. Zresztą zaznaczałem to też przy okazji recenzji. Clips, to wszystko jest to samo. No i tutaj oczywiście są wersje jak gdyby dodatkowe, tak? W oryginalnym C R K T Pilarze wyszła tam wersja ekskluzywna dla, dla sklepu Blade H Q, H Q, wersja tam z włóknem węglowym na rękojeści i ze stalą S trzydzieści pięć V N, później tam wychodziły jakieś z G dziesięć, ale to wszystko były wersje ekskluzywne. Tutaj ten podstawowy model jest naprawdę, tak naprawdę dostępny tylko w tych materiałach, tak u nas w Polsce, bez, bez kombinowania, bez ściągania ze Stanów. Ten z kolei no jest też dostępny w wersji ze stalą D dwa i w wersji tutaj od razu z czarnym G dziesięć na, na rękojeści. I to jest też do kupienia u nas w Polsce bez większego kombinowania. Jest też wersja z tą stalą osiem C R trzynaście M O V na głowni, ale też również z G dziesięć na rękojeści. Więc tutaj powiedzmy ten wybór jest, jest większy, jeśli chodzi o te materiały. No ale mówimy tutaj o jakości, jakości wykonania, tak? I do tego może wrócę. W jednym i drugim nożu miałem problemy z tą jakością, więc nie jest tutaj idealnie, tak? No, oczywiście kwestia backspacera, gdzie tutaj to nie do końca jest ładnie spasowane, zwłaszcza w tym większym modelu, tutaj czuć pod paznokciem, że jest to, że jest to tutaj to backspacer wystaje, to nawet dobrze chyba też będzie widoczne dla Was. Druga sprawa, były takie mocne niedociągnięcia pod względem blokady, tak? W tym większym modelu był problem taki, że ta blokada nie do końca zachodziła. Trzeba było ją po otwarciu dopnąć, do, dopchnąć w tą stronę do, do wewnątrz, żeby tutaj nie było żadnego blade playa, tak? No ale to, jak oglądaliście filmik, w którym ten nożyk rozkręcałem, żeby to właśnie naprawić, udało mi się po prostu delikatnie doginając sobie samemu tą blokadę, udało mi się to wyeliminować, tego problemu nie ma. No tutaj z kolei tego oryginalnego Pilara musiałem reklamować, ponieważ tutaj ta blokada mi w ogóle w tym pierwszym egzemplarzu, który do mnie trafił, nie zapadała. Tutaj było to na głowni ten element, ten fragment, gdzie listek framelocka nam zapada, po prostu był fatalnie wycięty, tam w ogóle nie było nic wyszlifowane, wyfrezowane i musiałem to po prostu reklamować, więc I w jednym, i w drugim trochę to, to kuleje, ta, ta jakość wykonania, są jakieś niedoróbki, niedopatrzenia. No, trzeba wziąć też pod uwagę, że patrzymy na noże mocno budżetowe, tak, których cena oscyluje w granicach około stu dwudziestu do stu pięćdziesięciu złotych za, za ten większy model. Więc tutaj na pewne kwestie można przymknąć oko, chociaż te problemy z blokadą jednak moim zdaniem były już zbyt poważne, nawet jak na tak niską cenę. No więc tutaj stwierdziłbym, że i w jednym, i w drugim nożu jakieś te problemy były, więc tu można powiedzieć, że jest remis. Tak samo były one problemowe i w jednym, i w drugim trzeba było coś tutaj pokombinować, żeby nożyk właściwie funkcjonował. Kolejny, kolejna kategoria to jest przenoszenie. I tutaj tak, jeśli chodzi o różnice, no to pierwsza jest taka, pomijając oczywiście wielkość, tak? Pierwsza jest taka, że tutaj nie mamy wystającego flipera, a w modelu Large został właśnie dodany flipper, więc jak już trzymamy go sobie w kieszeni, no to tutaj nam trochę jednak to wystaje. No jest to fajnie zrobione, że ten klips w ten sposób, tutaj ta cała konstrukcja się zagina, klips w ten sposób wsadzony do kieszeni, więc tutaj tak mocno to nie przeszkadza, ale jednak możemy na tego flipera trafić. Tutaj z kolei takiego problemu nie będzie, bo go po prostu nie ma, więc to jest pierwsza istotna różnica. Kolejna to jest to, że ten mniejszy, oryginalny Pilar jest cięższy niż ten większy. Wynika to z tego, że w tym większym okładki zostały, a zaraz użyjemy latarki. Okładki zostały tutaj powycinane. Mam nadzieję, że to teraz będzie dla Was widoczne. Są tutaj wewnątrz one po, powycinane, przez to, przez co tutaj ten większy model, mimo tego, że jest większy, jest lżejszy od tego małego, który z kolei tutaj żadnych wycięć w okładkach nie ma. Jak to wygląda na wadze, to zaraz Wam pokażę. Zaczniemy od małego. sto osiemnaście gram, duży sto piętnaście. Różnica, można powiedzieć, no tylko trzy gramy, przecież to jest tyle co, tyle co nic. No ale weźmy pod uwagę, że ten jest większy, tak? Nie mówimy o nożach o tym samym rozmiarze. Ten jest zdecydowanie większy i to widać, a mimo tego, że jest lżejszy, co prawda tylko trzy gramy, ale jednak jest, jest lżejszy. Więc to jest ta istotna różnica. Jeśli zależy nam na wadze, to większy Pilar będzie lepszy, bo będzie i większy, i lżejszy. No i również różnica jest taka, że w modelu Pilar oryginalnym, tym pierwszym, mniej tutaj nam wystaje z kieszeni. Jak zresztą włożymy sobie do kieszeni, no to tutaj z kieszeni wystaje nam większy kawałek metalu niż w tym modelu mniejszym. Jeśli chodzi o moje odczucia, przenoszenie jednego i drugiego nie stanowiło dla mnie jakiejś większej różnicy. Tak, mimo tego, że ten jest trochę cięższy i, i mniejszy, to no, ma to swoje jakieś plusy, tak? Nie ma tego flipera, który by tutaj nam zahaczał, który jednak trochę przeszkadza, więc pod tym względem było bardziej komfortowo, no i też lepiej się chowa. Więc różnice tak na co dzień nie są większe, nie są zbyt duże i zbyt bardzo wyczuwalne, ale jeśli miałbym się decydować na któryś z tych, na któryś z nich pod względem właśnie przenoszenia, to jednak chyba zdecydowałbym się na tego oryginalnego Pilara, ze względu właśnie na to, że mniej wystaje z kieszeni i nie ma tego flipera, mimo tego, że jest trochę cięższy przy mniejszych rozmiarach. Kolejna kategoria to są właściwości tnące. No i tutaj, jak już mówimy o właściwościach tnących, to warto byłoby głownię wystawić na zewnątrz. Tutaj pod tym względem te noże są praktycznie identyczne, no bo mamy tak naprawdę do czynienia z identyczną stalą, przynajmniej w tych dwóch egzemplarzach, które ja posiadam. Stal osiem C R trzynaście M V. Jeśli chodzi o wyprowadzenie szlifu, to i w jednym, i w drugim nożu wygląda to praktycznie tak samo. I też z tego powodu tak samo dobrze, czy też tak samo właściwie tym nożem jednym i drugim się tnie. Różnica jest taka, że w modelu większym, modelu large, mamy trochę więcej tej krawędzi tnącej. Przez to też w niektórych zadaniach no, będzie nam to w jakiś tam sposób ułatwiało, ułatwiało pracę. Jak widać, no, różnica około powiedzmy centymetra, mniej więcej około centymetra jest tej krawędzi tnącej więcej w modelu large, więc jeśli dla kogoś tutaj ważne jest to, żeby tej krawędzi tnącej mieć jak najwięcej, no to oczywiście warto zdecydować się na ten model, większy model large. Co jeszcze jeśli chodzi o właściwości tnące istotne, to to, że z racji tego, że model oryginalny, ten pierwszy, nie ma flipera, no łatwiej jest nam dokonywać tego typu cięć, tak, przy jakiejś, przy jakiejś płaskiej powierzchni. Tutaj z kolei ten flipper będzie nam już w pewien sposób trochę przeszkadzał, ograniczał to, te ruchy, więc to też jest tutaj kwestia dla niektórych być może nawet i bardzo, bardzo istotna. Jeśli miałbym się decydować, powiem szczerze, że chyba nie, nie wybierałbym któregoś konkretnego, jednak bym się nie decydował na wskazanie któregoś z nich. Wszystko zależy od tego, na czym nam zależy, czego potrzebujemy na, na co dzień. Kolejna, ostatnia już piąta kategoria, czyli cena obu noży. No i ogólnie rzecz ujmując, moim zdaniem jest ona adekwatna do tego, co dostajemy. Jest po prostu ta cena dobra, właściwa, choć oczywiście no, można powiedzieć, że mogłaby być lepsza, tak, bo Ten model kosztuje około, jeśli mnie pamięć nie myli, około stu trzydziestu złotych, może niecałe sto dwadzieścia parę, w zależności czy tam jakaś, może jakaś promocja na sklepie którymś jest. Ten z kolei kosztuje około stu pięćdziesięciu do stu sześćdziesięciu złotych, więc powiedzmy między nimi różnica jest około tak trzydziestu czterdziestu złotych i uważam, że jak najbardziej ta różnica w cenie jest adekwatna do tego, co dostajemy, no bo tutaj dostajemy po prostu trochę więcej tych materiałów, trochę więcej tej stali i na rękojeści, i na, na głowni, więc jak najbardziej ta różnica jest moim zdaniem jak fair i, i w porządku. No wiadomo, że można by powiedzieć, że w końcu Chińczycy robią za mniejsze pieniądze też fajne noże w lepszych, w lepszych stalach. Dla przykładu, dla przykładu na przykład Ruike P osiemset jeden, stal lepsza, tak, Sandvik osiem C R czternaście C dwadzieścia osiem N na, na głowni. Tutaj też mamy stal, też mamy kawał, kawał blachy, bo głownia jest długa, więc można powiedzieć, że mogłaby ta cena być niższa, tak? No ale z kolei tutaj mamy bardzo ciekawy, fajny design autorstwa znanego knife makera, znanego projektanta Jaspera Voxnaesa i tutaj też za to trzeba trochę dopłacić, wiadomo, że to nie jest jakiś no-name, tak jak w przypadku Ruike P osiemset jeden, gdzie tak naprawdę nie wiemy, kto ten nożyk za, zaprojektował, a na pewno się tym nie chwali, no po prostu zaprojektowała to firma Ruike i, i tak to wygląda. Więc jeśli chodzi o cenę, uważam jak najbardziej w porządku za to, co dostajemy. Różnica między tymi dwoma nożami również jest moim zdaniem w porządku, więc tutaj też ponownie nie wskazywałbym, którego, na którego się wybie-, zdecydować, z którego wybrać. Kwestia po prostu preferencji, tak, który będzie nam bardziej służył, który będzie nam bardziej potrzebny, użyteczny. Zawsze też można wybrać opcję zakupu obu, sprawdzenia samemu i któryś można po prostu sprzedać na, na rynku wtórnym. I tyle jeśli chodzi o porównanie tych dwóch noży. Przypomnę, C R K T Pilar i C R K T Pilar Large. Kwestii może takiego podsumowania, jeśli chodzi o moje własne preferencje, odczucia, na, na który z nich bym się ostatecznie zdecydował, gdybym miał wybierać pomiędzy tymi dwoma nożami, no to osobiście wybrałbym Pilara, tego pierwszego, że taką nazwę oryginalnego, z kilku względów, tak? Przede wszystkim lepiej leży w mojej dłoni. Nie ma tutaj tego flipera, który przy przenoszeniu trochę przeszkadza. Jest on może owszem cięższy, no ale mimo tego, że jest cięższy, to też jakoś to strasznie nie przeszkadza. Różnica nie jest wielka, chociaż tutaj dostajemy większy, większy rozmiar noża. No i też mniej tego noża wystaje z klipsa. Jak wiecie, bardzo cenię sobie klipsy typu deep carry. Tutaj oczywiście takiego nie mamy, no ale im mniej noża wystaje, wystaje z głowni, tym dla mnie jest lepiej.
Więc z tego też względu zdecydowałbym się ostatecznie na ten model, na ten model oryginalny. No ale oczywiście kwestia decyzji należy do każdego z Was z osobna. Jeśli byście mieli jeszcze jakieś pytania w kwestii porównania tych noży, być może o czymś nie wspominałem, coś jeszcze Was nurtuje, to oczywiście piszcie w komentarzach. Ja dziękuję Wam bardzo za uwagę, zapraszam również do subskrypcji mojego kanału, jeśli jeszcze tego nie robicie. I oczywiście do usłyszenia.